Czym asana różni się od ćwiczenia? Wbrew pozorom ćwiczenie i asana to nie to samo. Tak jak o jodze nie możemy powiedzieć, że to dziedzina sportu. Asana ma dużo większe znaczenie niż samo ćwiczenie. Asanę tłumaczymy jako pozycję. Jak mówił wspominany w odcinku Co to jest joga mistrz Patanjali, asana powinna być stabilna i wygodna. Nie jeden parsknie śmiechem, słysząc, że kurmasana czy marichiasana ma być wygodna. Ale zachęcam do otwartości na ten aspekt asan. Na początku chodziło głównie o pozycję siedzącą, w której można medytować. A dziś asana to pozycja, w której pozostajemy przez pewien czas. Kilka asan następujących po sobie w zgodzie z oddechem, ruch, przejście od asany do asany to vinyasa. Gdy widzimy kogoś w asanie, widzimy osobę pozostającą w jakiejś pozycji bez ruchu. Ale to tylko pozór, bo w czasie asany dzieje się wiele. Asana powinna być wykonywana z koncentracją, uważnością na oddech, spokojem, stabilnością, czujnością i refleksją. To znaczy w czasie asany obserwujesz siebie, uczysz się, dostrzegasz proces, który zadziewa się w tobie, w twoim ciele. Chodzi o stan równowagi między skupieniem a luzem, siłą a odpuszczeniem. W asanie oprócz oddechu ważne jest skupienie wzroku, drishti i zaciski w ciele bandy, o czym powiem przy innej okazji. Co ciekawe, mistrz Iyengar w Drzewie jogi pisze, że w czasie pozycji należy obejmować świadomością całe ciało. Przebywanie w pewnej pozycji kieruje w odpowiedni sposób przepływ energii i tak każda z asan w jakiś konkretny sposób działa na zdrowie. Są asany, w których przyjmujemy bardzo dziwaczne, niecodzienne pozycje. Wtedy poruszone zostają pewne organy czy części ciała, które w normalnych okolicznościach pozostają zaniedbane. Są pozycje odwrócone, jak stanie na głowie czy świeca, kiedy siła grawitacji działa na nasze organy inaczej niż zwykle. A my zyskujemy inną perspektywę. Są też pozycje, w których pracujemy nad emocjami, na przykład lękiem czy złością.
Jak widać, asana to bardzo kompleksowe, złożone zjawisko. Nie jest celem asany wykończyć człowieka, bo kiedy zmęczenie, rwany oddech, rozedrganie, no to nie ma skupienia, nie ma refleksji, nie ma swobodnego przepływu energii. Więc najprościej. Asana to pozycja ciała wykonywana ze świadomością, spokojem, stabilnością i uważnością na oddech.